Про це все знає, якщо хочете, якщо вас цікавить.
Спускаю воду зі ставка туди до
Серйозно?
Mój dziadek gdzieś tam dom wybudował.
Але там були будинки, і тої гори була дорога просто напроти костьолу до, до церкви, і там була стара недавно, та, і тепер та липа є, і є, ми знайшли ту дорогу, яка вела.
Tutaj była stara lipa. No to tutaj?
Костьол був напроти оцього хреста, так, так.
Od tego krzyża. Aha. Mhm. I tam jest potok Gniła Rudka. Tam dalej.
Так, там, там, так.
Mhm. Dzień dobry.
Dzień dobry. Ja umiem po polsku gadać.
Super, ja jestem Szymon. Moja rodzina ze Zniesienia. Babcia też tak.
A, a polskie pieśni, що я знаю, jak u nas хочете.
Tak? Pamięta pani wszystko?
O wszystko pamiętam.
A ja?
Nie, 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 każą polskie pieśni, żebym śpiewała.
No śpiewajcie mi polsku.
No jeszcze jakąś jedną.
W moim ogródeczku wyrosła grusza, a potem gruszą, potem zieloną leży podusia.
Zaśpiewajcie mi polsku pieśń.
A, a na tej podusi Kasia leżała, cały raneczek i wieczoreczek rewnie płakała. Kup mi Jasieńku zieloną wstęgę, będę się ściskała i sznurowała, cioniuską będę. Choćbyś się ściskała i sznurowała, już taką nie będziesz, już taką nie będziesz, jak przodyś była. A przódy ci było, aż wykwitało, a, a przódy ci było, aż wykwitało, a teraz ci będzie, a teraz ci będzie, małe płakało.
Ну, все. А тепер у нас страшна біда. Тисячу гривень що проживете? Тисячу гривень нам дають, ви себе представте. Полька польська.
Do kościoła, do cerkwi chodzimy.
О, тут до тої піти.
Oj, Boże.
Dzień dobry panu.
Dzień dobry panu.
Niech pan siada.
Ja pamiętam Pierożka jednego.
O, a to rodzina do mnie.
Tak?
Mhm.
Jego pamiętam.
Składało, ile pan ma lat?
Dziewięćdziesiąt.
О, дев'яносто.
dziewięćdziesiąt.
dwudziestego siódmego roku.
Urodzony.
Tak. Przyjechał z Polski osiemnaście lat, w sorok piątym roku.
Mhm.
A tak samo polityka taka była.
Mhm.
Ще одна польська моя мама і ще
Kutnet, ja wiem dużo polskich piosenek. W Polsce wyrósł.
A cmentarz y, ze Zniesienia gdzie był? Gdzie ludzie cho- chowali?
Слобідці.
Tutaj w Słobódce?
Tu, na Słobódki, tak.
Тут ще тут, тут є багато.
A nie do Budzanowa?
Nie, nie. Tam figurki je, wszystko stoi.
To tam pójdziemy na ten cmentarz.
Jeszcze tak. Wszystko stoi.
Bo що поляки, що поляки?
Хто побив? Поляків побили. А хто? Поляків! Поляки побили чи кого?
Як? То бандеровці побули?
А хто кого? Бандеровці кого побили? То кажу, їди жили. Ну, то наші людей побили, от о, за том хатом, от там о, п'ятеро людей.
Ну, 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 ну.
Кілько на раз побили? На святий вечір чи коли?
П'ятеро, п'ятеро. Та де
Franciszek Pleszczak. Pomarli dnia drugiego jedenastego tysiąc dziewięćset piętnastego rok. Babcia mieszkała tutaj, ale to zaraz my tutaj.
Де, де? Де мешкала?
Oto pod Tu jest kościół, tak. Ona tu mieszkała, tylko tego domu już tu nie ma.
А родичі є?
Dzień dobry pani. Pamięta mnie pani? Ja rok temu tutaj byłem u was.
А я так пам'ятаю, во було.
Pamię... Tutaj był.
То во була така довга була дванадцять метрів. Під солому хата.
dwanaście metrów. Tak.
Так.
I to było dwa wejścia.
Так, з того боку був, були двері, і з тамтого боку були двері.
I tutaj. I
А ту вже, ту вже хату ту теж будували.
tutaj widać, że to jest kamienny mur i kryty glina z, ze słomą. W tym miejscu tutaj kopałem ziemię. I tutaj widać właśnie kościół z tyłu za mną. Do widzenia.
Може, ще так, до widzenia, щасливо.
Do widzenia.
Dziękujemy.
А я бачив, що ангел він крилом, ні?
No tu była droga do pałacu.
Там палац розібрали.
Pałac hrabiów Łosiów. Hrabiny Pauliny Łoś z domu Baborowskich. Zostały po nim tylko góreczki i zarośla.